Witam wszystkich. Rakieta. Wchodzimy tutaj. Ok, jesteśmy już w centrum kosmicznym. Tutaj wyskoczyło coś. O. I tutaj już mamy nasze hangary. Tutaj wejdziemy do tego, do budowy rakiet. Znajdujemy się już w hangarze. Teraz musimy wybrać moduł do rakiety. Wybierzemy ten. Jest lekki w miarę i nie za bardzo duży. Potrzebny jest do niego spadochron, żeby kerbale przeżyły. O, tu jest spadochron. Teraz decoupler. Decoupler służy do tego, żeby odczepić wszystko, co się znajduje poniżej niego. O, taki. Teraz stabilizacja. Użyjemy takiego SAS-u. SAS to taki system, który stabilizuje rakietę i pozwala, że leci w tamtą stronę, jaką zaplanujemy. Teraz zbiornik z paliwem, taki. I teraz silnik, ten. Ok, teraz damy stateczniki. Takie. Użyjemy symetrii potrójnej. Ok, i startujemy. Ok, jesteśmy już na kosmodromie. Tutaj mamy naszą rakietę. Więc teraz startujemy. Teraz jeszcze tylko stabilizacja. I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, start. O. Mamy tutaj rakietę, możemy tak zobaczyć, jak się tutaj nam zmniejsza wszystko. Obraz, bo lecimy szybko do góry. Tutaj mamy góry.
Tutaj mamy hangary. O, tutaj nam się, jak już widać, skończyło paliwo. Ale nadal lecimy w górę, ponieważ silnik miał bardzo duży rozpęd. Na tym wskaźniku widać, że lecimy wysoko w górę. Ale tutaj widać, że maleje nam prędkość. Jeżeli prędkość spadnie do zera, to wtedy zaczniemy spadać. Tutaj już mamy 20 metrów na sekundę. 13, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. O, i już przyspieszamy, ale spadając. I już zaczynamy spadać. Przyspieszymy czas teraz trochę, żeby było szybciej. Escape. Escape. Dobra, tylko... Nie! Okej. Już lecimy na dół. Teraz musimy zmniejszyć przyspieszenie czasowe. I już katapulta. O, nie otworzył się spadochron. O, tutaj nam się już otworzy. Tutaj są części. O, już właśnie wybuchły. Jest nasz Kerbal. Tutaj spadamy na spadochronie. Jesteśmy na 200 metrach i wciąż spadamy. Teraz znowu przyspieszymy czas. Tutaj trochę długo się spada. Możemy stabilizację wyłączyć, bo nam już nie jest potrzebna. No. Nadal spadamy. O, już możemy wyłączyć przyspieszenie czasowe. Albo jeszcze na chwilę je włączymy. O, teraz spadamy szybciej. O, teraz już jest, nie ma przyspieszenia czasowego. I już wylądowaliśmy. Teraz wyjdziemy Kerbalem. Jesteśmy już tutaj. Jest nasz Kerbal. O, tutaj. Możemy tutaj trochę przejść w tą stronę. Teraz trochę poskaczę Kerbal. Raz, dwa. Kerbalowi się widać bardzo podoba. I jeszcze raz przeskoczymy. Mam nadzieję, że wszystkim się podobało i dziękuję za uwagę.